Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie tym razem będziemy mówić sobie tutaj i grać w grę World of Tanks. Jest to taki film bardziej poradnikowy dla Was, jak sobie zacząć i w ogóle. Mam nadzieję, że jeżeli Wam się spodoba, to zostawicie oczywiście łapkę w górę, zostawicie suba na tym kanale oraz napiszecie właśnie jakiś komentarz. I to, co każdy początkowy gracz WOTA powinien wiedzieć, to co każdy gracz powinien powiedzmy sobie zrobić, to pierwsze co, to program rekrutacyjny od kogoś, kto już gra, oraz możecie sobie na internecie, ja już nie będę szukał, ale gdzieś na internecie możecie sobie znaleźć po prostu kody, które dają wam jakieś tam czołgi premium, dają wam jakieś korzyści, więc to jest powiedzmy sobie coś takiego, żeby sobie to konto powiedzmy zrobić. No i tutaj są jakieś tam wymagania i w ogóle tutaj można sobie przez grę, przez ten, ale to nas powiedzmy nie interesuje. Nas bardziej interesuje tutaj, czyli po prostu dostajecie punkty za to, że sobie gracie w grę, czyli nic nie inwestujecie, nic nie musicie robić, tylko wpisujecie ten kodzik, dzięki temu możecie zdobywać sobie punkciki i jeżeli zdobywacie punkciki, no dostajecie tam sobie dodatkowe premie również. Jak tak widzicie, zagranie w pojedynkę macie tutaj więcej PD, więcej kredytów, a więc to już jest takie jakby dla was konto premium w tej grze, więc możecie sobie zagranie z plutonami, wy dostajecie 100% więcej, grając plutony ze mną. A więc jeżeli byśmy sobie grali na streamku, to mógłbym z wami te plutoniki pykać, dzięki temu wasz progres stawałby się dużo szybszy. No i to, co jest chyba najważniejsze, czyli jeżeli zdobędziecie, tak jak tutaj widzicie, 1500 tych swoich punkcików, które zdobywacie sobie tutaj za wykonywanie tam jakichś różnych misji, zdobywając za takie 1500 punkcików, jesteście w stanie odblokować sobie tutaj nagrody. O, w tą stronę. Jesteście sobie w stanie odblokować nagrody, takie sobie właśnie czołgi premium. Tutaj akurat to się nie przesuwa, widzimy tylko jeden, ale tutaj możemy sobie rozwinąć, przewinąć tak. I kończąc te wszystkie etapy, możecie wybrać sobie jeden z tych pojazdów, czyli tam T34, Skodę i tak dalej. Ale powiedzmy sobie, że to jest mało ważne. Chcę wam po prostu powiedzieć, że taki program istnieje. Ja wam link oczywiście do mojego programu dam w opisie, będziecie mogli sobie wejść, będziecie mogli się przez niego zarejestrować i dzięki temu będziecie mogli sobie być moimi tak jakby rekruterami, odebrać nagrody i załóżmy też pomóc mi, że ja będę mógł sobie jakąś tam nagrodę odebrać, też również się dostać. Więc to będzie taka współpraca dla nas obojga, plus będziemy mogli sobie zagrać jakieś tam plutoniki na streamku. A ja przechodzę już do gierki i pokażę wam, na czym to polega. No jesteśmy już sobie w gierce, no i tak jak wam mówiłem, o co tutaj, znaczy jak to mniej więcej wygląda. Pierwsze co, to będziecie musieli sobie przejść tak naprawdę tutaj unitarkę, którą ja wam również mogę tak mniej więcej pokazać, na czym polega. Czy warto ją zrobić, czy jednak jeżeli jesteście powiedzmy sobie jakimiś tam graczami, to jednak jesteście już na tyle doświadczeni, że będziecie raczej ogarniać sobie gierkę czy coś. Według mnie i tak warto ją zrobić z tego względu, że dostajecie za to jakieś tam sobie nagrody, czyli zawsze jesteście powiedzmy sobie troszeczkę bardziej do przodu.
Niestety problem tej gierki, powiedzmy sobie, jest taki, że właśnie te wszystkie unitarki i tak dalej, te wszystkie tryby dość długo się mogą ładować. U was może to być jakoś tam gdzieś sobie szybciej, a to widzicie, dlatego, że tutaj wam się ładuje całe wprowadzenie, gdzie mamy sobie te już badania, uczą nas o tym, jak sobie odblokowywujemy czołgi, czyli po prostu mieliśmy jakiś czołg, kupiliśmy na nim expa, musimy odblokować poszczególny element. To ja właśnie tutaj to jest nam przez samouczek pokazane, musimy oczywiście go kupić, następnie zamontować i tak dalej, aczkolwiek tutaj się montuje automatycznie, plus jeszcze możecie sobie tutaj sprzedać z magazynu tak naprawdę, no ale teraz tam każę przejść powiedzmy sobie do garażu i zacząć nam bitwę. Oczywiście te bitwy w unitarce to raczej są taki po prostu jest zwykły samouczek, gdzie właśnie jest wytłumaczone, jak możecie przebijać, jak nie możecie przebijać, tak wszystko. Mam nadzieję, że to wam mniej więcej pokaże, jak ta gierka wygląda, jak to wszystko tutaj działa. No widzicie, zaczyna się nam bitewka, mamy gdzieś sobie tam naszych sojuszników, bo to mniej więcej tak właśnie będzie wyglądało, tylko mapa będzie dla was cała. No ja, że już tą gierkę potrafię grać, to właśnie minimapę można sobie zmniejszać, powiększać, ale ja bym wam raczej nie radził grać na takiej małej, tylko raczej sobie gdzieś tam jakąś większą, żeby właśnie sobie tych przeciwników sobie gdzieś tutaj znaleźć, zobaczyć. I tak, korzystamy na pewno z osłon, próbujemy się tam gdzieś chować, żeby nas nie było można zniszczyć, no to przybliżenie tutaj za duże. Ale i celujemy tam sobie gdzieś właśnie po jakichś słabych punktach, to co jest najważniejsze, patrzcie. Od przodu mam czerwony celownik, nie jestem w stanie kolegi przebić, będzie to strzał za zero, będzie to strzał nieprzebito pancerza. Ale jeżeli przycelujemy już sobie w garnek, czyli załóżmy tutaj w ten słaby punkt czołgu, to ten strzał już wchodzi, bo tam jest mniej pancerza. I właśnie na tym to polega, żeby albo szukać sobie takich słabych celi, które tego pancerza nie mają, albo będzie trzeba po prostu patrzeć na ten celowniczek i patrzeć, czy gdzieś możecie przebić, czy nie możecie przebić. Jak widzicie, tutaj gdzieś można niby, ale nie do końca jest to powiedziane, bo poleciało sobie gdzieś tutaj obok, już jest jakiś inny kąt, to się nie przebija, więc najlepiej celować sobie gdzieś tam właśnie po tych takich, powiedzmy, punktach słabych. No i niestety tutaj nie ma nic takiego, co by wam pokazało, gdzie te słabe punkty czołgu się znajdują, jak go przebijać i tak dalej. Tego się trzeba wszystkiego samemu nauczyć. Są oczywiście strony, takie jak Tomato GG, czy jakieś tam powiedzmy inne, które pokażą wam, jak ten pancerz aktywnie wygląda na czołgu, czy coś, to jak nie zapomnę, to na końcu odcinka wam to pokażę, jak to właśnie mniej więcej wygląda. No i tutaj sobie podjeżdżamy, są kolejni przeciwnicy. Za to, że się wychylamy, to musimy się też wiedzieć o tym, że robimy tak, wychylamy się, wystawiamy wieżę, strzelamy, cofamy się i teraz my jesteśmy tak naprawdę przed przeciwnikiem schowani, więc on nie może nam zadać uszkodzeń. Wyjeżdżając zbyt długo, tutaj sobie powiedzmy stojąc nawet w ten sposób, że <clears throat> ja ich widzę, to również pamiętajcie o tym, że oni najczęściej widzą was. Kiedy strzały latają, tylko nie mogą we mnie trafić. O, gdzieś tam się coś odbiło, bo tutaj akurat ten czołg ma dość wytrzymałe jarzmo.
Widzicie, tutaj nie przebito pancerza, ale nie trzeba się też tym przejmować. Na spokojnie, a to ja w ogóle gierka każe się wycofać, więc się wycofajmy. Mimo że już zniszczyłem jakiś czołg. I mówię, ja już tego za bardzo nie pamiętam. Każą się wycofać, to się wycofamy. Oczywiście sobie tutaj pięknie dojeżdżamy. No i mniej więcej właśnie czołg, nasza <clears throat> tutaj ta gra polega na tym, żeby właśnie gdzieś tam zaskakiwać wrogów, żeby gdzieś tam sobie powiedzmy się wymieniać w taki sposób, żebyście to wy lepiej na tym wychodzili, żebyście załóżmy dwa razy strzelili, kiedy ktoś strzelił was raz. To tak na początek takie powiedzmy sobie podstawowe zasady. Tutaj właśnie kolejna kwestia poruszana, czyli kamuflaż. Niektóre czołgi mają lepszy kamuflaż, niektóre gorsze, ale jesteście w stanie sobie tutaj strzelać. Przede wszystkim macie czołg, który widzicie w ten sposób. Nie strzelamy tak. Raczej staramy się zrobić tak, żeby te czołgi były za krzakami, gdzieś tam, żeby znikły. W ten sposób strzelając, raczej, znaczy są mniejsze szanse, że dostaniecie po prostu spota, czyli że ktoś was wykryje i będzie mógł was zauważyć. To ja akurat mogę sobie strzelać, tylko dlatego, o to jest, żebym w ogóle wstrzymał ogień i jechał dalej. No ale chodzi o takie coś, że wy jesteście w stanie, strzelając stąd, oni mnie zauważą, jeżeli te krzaki są przezroczyste. Jeżeli ich nie są, no to wtedy możemy sobie spokojnie strzelać. Tutaj widzę, że nasz kolega sobie tutaj jedzie. No i inaczej to ma... Tak, takich przejazdów raczej nie zrobicie w gierce, dlatego że tych czołgów będzie za dużo, gdzieś tam będą sobie ten. Dlatego minimapa musi być duża, żebyście wiedzieli, gdzie czołgi się przeciwnika znajdują i tak dalej. No i co, każą nam jechać na bazę, tak? No bo ich czołgi się będą teraz wycofywać gdzieś tam. No i to co, jedziemy, jak nam każą, to jedziemy, to jest tylko unitarka. Więc tutaj no raczej się przegrać nie da, raczej będzie to ciężkie. I raczej też nie ma co liczyć na taką współpracę, że sobie będziecie jechać tak we dwóch. No i chyba te krzaki też są mniejsze. No właśnie, zajęcie bazy przeciwnika to też jest sposób na zwycięstwo. Prawym przyciskiem myszy można sobie włączyć autocelowanie, żeby patrzeć, gdzie się jedzie, a żeby jednak strzelać. No i właśnie, zdobywanie bazy, które trwa w pojedynkę 1,5 minuty w trybie standardowym, a w innych trybach to się tam chyba zwiększa, w spotkaniówce chyba są 3, czy tak dalej. No ale powiedzmy sobie, że tak mniej więcej wygląda unitarka, to sobie gdzieś tam ją sami powiedzmy przejdziemy. Przejdziecie, widzicie, tutaj macie kolejne etapy, ja oczywiście nagrody już odebrałem, więc ja tego robił nie będę. Bo wydaje mi się, że ja wam więcej pokażę i wytłumaczę w bitwach zwykłych, gdzieś tam losowych, niż jeżeli mielibyśmy grać tą unitarkę, gdzie i tak musicie powiedzmy sobie ją przejść, żeby odebrać sobie wszystkie nagrody.
A tutaj jeszcze jest, powiedzmy sobie, dla takich nowych graczy, którzy zaczynają grać, dość sporo do wyjaśnienia. Pierwszą taką rzeczą jest to, żeby nie pchać się w czołgi, które gdzieś tam zobaczymy, tak? Czyli zobaczymy, o, ktoś mnie tym zniszczył, to ja też taki czołg chcę, czy nie. Jeżeli ktoś zaczyna sobie przygodę z tą gierką, to przede wszystkim polecam sobie wejść od razu w badania i możemy sobie zacząć taką linię. Tak właśnie niemiecką do esetki. To jest bardzo przyjemna linia, bardzo dużo wybaczająca błędów, można sobie gdzieś tam pouczyć się, jak się nim gra, więc to bym wam polecał tak sobie na początek. Ewentualnie, jeżeli mielibyśmy mówić o jakichś innych liniach, no dość silną linią jest taka też linia do ISA 7, ewentualnie do 277 i jeżeli właśnie byście doszli do ISA 3, to raczej bym wam powiedział, żebyście szli w 277, jest to czołg częściej używany, tak jak widzicie, jako zbadanego mam ISA 7 nie mam. To czołg częściej używany właśnie na jakichś tam bitwach sobie klanowych czy tak dalej. Jeżeli chodzi tutaj o jakieś amerykańskie, no to jest już taka linia, powiedzmy sobie, dość ciężka. Tutaj od tego siódmego poziomu gra się bardzo na wieżę. Poza tym te poprzednie tiery mogą być troszeczkę słabsze od tych dwóch linii, które wam podałem wcześniej. No tutaj AMX-y to jest dość specyficzna linia. Ona na początku jest dość twarda, później staje się taka, powiedzmy, dość pośrednia. No i na końcu teoretycznie jest nawet ok. Jeżeli ktoś już się poczuje pewniej, będzie miał większe doświadczenie, to polecam sobie pójść w EBR-y. Czołgi bardzo ciężkie, czołgi naprawdę wymagające, ale zawsze jakąś tam, powiedzmy sobie, taki czołg OP trzeba mieć, czyli to najlepiej właśnie by był ten EBR 277. Za chwilę dojdziemy jeszcze do kolejnego, czyli na przykład tutaj linia ciężka. Nie polecam na początek, bo wam się gierka może szybko znudzić. To jest linia do Super Conquerora. Tak naprawdę dopóki nie dojdziecie do dziewiątki, a z tym naprawdę wam się długo zejdzie, to są problemy. Te czołgi są bardzo powolne, za bardzo mało strzelają, trzeba umieć się kątować, trzeba umieć wiele rzeczy. Więc lepiej sobie zacząć po prostu od tamtych linii, tą sobie zostawić na później. Tutaj chińskie raczej omijamy, nie chcemy sobie nic z tego robić. Ewentualnie jak bardzo ktoś się uprze, że chce mieć chiński czołg, to 121, innych czołgów bym raczej nie polecał do tego, żeby sobie tutaj robić na początku. Tutaj tą linię w ogóle można wykreślić dla początkujących graczy. Nie polecam tego nikomu robić dla początkujących, zaczynając swoją przygodę, bo to jest bardzo ciężka linia. Znaczy, może nie aż tak bardzo, ale są to czołgi miękkie, czołgi, które nie mają zbyt dużo pancerza i trzeba się naprawdę umieć pozycjonować i tak dalej. Jeśli chodzi tutaj o linię czechosłowacką, no to tutaj linia jest przeciętna, nie daje zbyt wiele frajdy, aczkolwiek VZ-55 to jeden z też lepszych czołgów, jakie mamy, również TVP też fajny czołg, taki bardziej już na randomy zabaweczka niż podgranie sobie.
powiedzmy klanowo. No i tutaj mamy Polskę, czyli naszą powiedzmy sobie narodową linię i budowanie tutaj jednej, jak i drugiej linii jest dość wymagające, jest dość takie specyficzne, aczkolwiek CS-63 to jest czołg na pewno bardzo nam potrzebny, czołg, który jest brany praktycznie zawsze, jeżeli chodzi o jakieś tam mapy miejskie bardziej, gdzie tam EBR się nie sprawdzi, to CS-y gdzieś tam, gdzie jest potrzebna szybkość, to są brane. Jeśli chodzi tutaj dalej, to Szwecja to raczej Kranvagn bym polecał, ewentualnie ktoś by lubi stać w krzaczku i z tyłu strzelać, to może sobie pójść w STV-y, też dość ciekawe. UDS-y niedoceniane, aczkolwiek też porządna linia. No i tutaj co byście chcieli pójść, to chyba jedynie bym wam polecał Minotaura, aczkolwiek cała te Włochy to jest powiedzmy wielki jeden system, wielki taki, oni mają system do ładowania pocisków, co jest jednym wielkim symulatorem ładowania tak naprawdę. A my sobie tutaj przejdźmy teraz do tych czołgów, które ja tutaj chciałem wam pokazać, czyli nie tam jakieś powiedzmy sobie wysokie tiery, tylko raczej takie czołgi niskotierowe, tak żebyście wy się nauczyli mniej więcej jak ja tym gram i tak dalej. Nie wiem, na tym czołgu chyba troszeczkę pograłem. Ja mam nawet coś założone, to mam nawet założone troszeczkę więcej, więc sobie zagramy taką trójeczką, więc ja znajdę nam sobie bitewkę i wtedy się spotkamy. No i jesteśmy już w bitewce, niestety musiałem zmienić czołg, bo na tak niskich tierach o tej porze raczej już nikt nie gra, ale raczej nie powinno nam to przeszkadzać w tym, jak my chcemy zagrać. Pierwsze co, to patrzymy na to, jakie mamy sobie tiery, jakie na jakie tiery nas rzuciło. Aczkolwiek na samym początku raczej będziecie grać na tiery takie same, raczej to drugie, trzecie, czwarte tiery to powiedzmy sobie nie jest coś tak wybitnego, żeby tam były takie duże rozstrzały. Aczkolwiek mogą się zdarzyć, nie ma się tym przejmować, raz wy będziecie powiedzmy na topce, raz ktoś inny, będzie trzeba się do tego przyzwyczaić. No i tak jak jakie zachowanie chcemy tutaj zrobić. Ja jestem czołgiem ciężkim, czyli czołgiem, który ma pancerz, który gdzieś tam sobie powiedzmy chce zadziałać, chce sobie gdzieś się bić na pierwszej linii, więc tak też będziemy sobie robić, tylko tutaj widzę, że koledzy no niezbyt mądrze zagrali. Więc sobie jeszcze tam strzelimy. No i to jest czołg. Jeżeli miałbym go porównać do tego, czego wam mówiłem, to jest taki VZ-55. To właśnie jest ten sam typ powiedzmy działania, czyli jest to czołg, który ma magazynek dwupociskowy, czyli jak widzicie ładujemy sobie nasze pociski dość długo, bo tam 20 parę sekund, a później mamy dwa pociski, które możemy wystrzelić sobie tak naprawdę w 3,5 sekundy. Więc dość szybko jesteśmy w stanie zadać prawie 1000 uszkodzeń. Mamy tutaj 460 na jeden strzał. No i co teraz tutaj robimy? Dojeżdżamy sobie do pozycji, gdzie spotykamy wrogów.
I pamiętajcie, że wróg też jest w stanie was przebić, też jest w stanie gdzieś tam sobie mocno zagrać. Ja na przykład wiem, że mogę sobie tutaj podjechać. Znam ułożenie tutaj terenu, wiem, że tutaj mogę dostać strzał, ale jednak tego strzału nie zebraliśmy. No i teraz jak chcemy grać? Przede wszystkim ustawiamy sobie tak się delikatnie pod kątem do naszego przeciwnika. O, jeszcze piękny Amorak, czyli jeden z systemów, jak tutaj działa. I co teraz robię? Ustawiam się tak, żeby ktoś, kto do mnie strzela, musiał strzelać sobie, tak jak tutaj wam pokażę, tutaj po boku. Bo jestem za bardzo aż skątowany. Dzięki temu, strzelając sobie tutaj, on by nie jest w stanie mnie przebić. Ja mogę te uszkodzenia blokować. Gdzie ile razy on do mnie strzelił, tak naprawdę tych uszkodzeń nie zebrałem aż tak dużo. Co prawda też popełniłem tam mały błąd i delikatnie za mocno się skątowałem. Aczkolwiek teraz jestem w stanie chyba wyjechać, dać tutaj koledze gąskę, strzelić drugi raz i tak naprawdę mamy go zniszczonego, aczkolwiek ktoś inny go dobił. I teraz tak, na spocie zostajecie przez jakieś 10 do 12 sekund powiedzmy, więc w tym czasie możecie gdzieś chować, czekać sobie aż znikniecie i teraz tak naprawdę bez spota, czyli nikt nas nie widzi. Jesteśmy w stanie sobie przejechać, aczkolwiek trzeba mieć do tego dobre wyczucie. Tak widzicie, ja teraz dostałem żaróweczkę, czyli coś, co teraz nam powiedzmy sobie pozwala wiedzieć o tym, że ktoś nas wykrył. Tutaj mamy sobie strzał, tam jest gdzieś las, mamy tutaj czołg lekki, który sobie jedzie, bo jeszcze zapomniałem właśnie powiedzieć, że mamy tutaj klasy czołgów, takie jak ciężkie, średnie, lekkie, niszczyciele czołgów oraz artylerię. I to właśnie takimi czołgami się tutaj gra, sobie gdzieś tam strzela, tak widzicie, znowu ładuje 20 sekund. I każda klasa powiedzmy odpowiada sobie za coś, aczkolwiek zdarzają się wyjątki w tych klasach. Na przykład są czołgi ciężkie, które są magazynkami tylko po to, żeby tam gdzieś sobie flankować i tak dalej, i nie są do walki takiej bezpośredniej. Są medy, które są walki do bezpośredniej, są też niszczyciele czołgów, które też się lepiej odnajdują w tej powiedzmy sobie przedniej linii, niż jakby miały gdzieś tam sobie stać z tyłu, właśnie tak jak tutaj niszczyciel w krzaczkach i kampi. Bo taki jest powiedzmy mniej więcej styl grania niszczycielami czołgów, że sobie gdzieś tam stoimy po krzaczkach i strzelamy do naszych, wspieramy naszych sojuszników. Tutaj ten czołg lekki troszeczkę przesadza, że sobie aż tak stoi. Jak widzicie, ja już czołgiem jestem w stanie ciężkim do niego dojechać. No i właśnie z tego trzeba korzystać, że przeciwnicy gdzieś tam popełniają sobie te błędy. Bo do ciebie strzelić mogę. No, przeciwnicy trzeba to wykorzystywać. Też tryb, jaki teraz sobie gramy, to jest tryb spotkaniowy. Tak się akurat trafiło, że mamy tutaj tryb, w którym mamy jedną bazę oznaczoną kółeczkiem tutaj na środku i to właśnie w niej sobie nią trzeba zająć, jeżeli chcemy wygrać nie przez zniszczenie wszystkich przeciwników, a jeżeli chcemy sobie właśnie wygrać poprzez zajęcie bazy. To też jest jakiś sposób na zwycięstwo. Pamiętajcie, zwycięstwa są dość ważne. Jeżeli chcecie wygrywać, jeżeli będziecie wygrywać, dostajecie więcej expa, dostajecie więcej kredytów, a tutaj kredyty są po to, żeby naprawiać czołgi i tak dalej. No więc sobie tutaj możemy to jest tak. Tutaj wyjdziemy sobie z plutoniku, bo z kolegą grać nie będziemy. To było tylko po to, żeby dostać sobie taką odznakę. I teraz co z tego ekranu chcemy wiedzieć? Mamy tutaj ile uszkodzeń zadaliśmy, mamy ile po naszej tak jakby asyście, czyli my wykryliśmy, ktoś przy naszej pomocy sobie strzelił, dzięki temu coś tam zadał. Tutaj mamy jakieś tam misje, powiedzmy mało nas to na razie interesuje. Tutaj mamy wynik drużynowy, jak cała drużyna się spisała. No my tutaj widać, najlepszy wynik zrobiliśmy. I tutaj mamy zarobki, czyli tak jak ja mam konto standardowe, to zarabiam sobie za bitwę te 66 tysięcy, tutaj dostaję, podejmuję mi tam za materiały, amunicję i tak dalej, naprawę czołgu i to nam gdzieś tutaj zostaje na czysto. Wy chyba po wpisaniu kodu rekrutacyjnego dostaniecie konto premium, więc będziecie mogli sobie pozarabiać troszeczkę więcej. I co, ja znajdę jeszcze drugą bitewkę i widzimy się, jak już będę ją miał. No i mamy kolejną bitewkę, tak jak widzicie, tym razem gramy czołgiem, znaczy niszczycielem czołgów. Jest to pojazd właśnie taki bardziej stojący sobie z tyłu, strzelający gdzieś tam z krzaczków, wspierający drużynę. Tak jak możecie zauważyć, jesteśmy tutaj sobie u dołu, czyli nasz pojazd jest tierem 8, a mamy do czynienia z dziesiątkami. Tak jak pewnie się już domyślacie, dziesiątki są czołgami najlepszymi, czołgi są czołgami lepszymi od naszych ósemek. Wiadomo, że to tak idzie od jedynki do dziesiątki. No i my takie, powiedzmy sobie, otwartą wymianę raczej z tymi dziesiątkami nie chcemy wchodzić, bo wiadomo, że one nas szybko zniszczą. Jak widzicie, ja mam 1000 życia, tam gdzieś sobie pewnie jedzie dziesiątka, która ma na przykład 2730. Więc my, żeby ją zniszczyć, potrzebujemy naprawdę dużo strzałów, a on na nas by potrzebował tak naprawdę 2 bądź 3 strzały i byłby w stanie nas pokonać. Tutaj raczej bitwa będzie dużo cięższa, dlatego że oni mają tutaj sobie Chieftaina. A Chieftain to jest najlepszy czołg w tej grze, jaki jest. Do tego jeszcze dochodzi tam Ebola i tak dalej, a to już wyjaśnię wam najwyżej w kolejnym odcinku. O ile oczywiście ten filmik wam się spodoba i będzie dość duża, powiedzmy, ilość lajków, to stwierdzę, że będę nagrywał dla was takie poradnikowe, powiedzmy sobie, odcineczki. Jak wygląda właśnie granie sobie takim niszczycielkiem. Właśnie stajemy sobie gdzieś tak sobie z tyłu, w krzaku i tak naprawdę czekamy na to, co się wydarzy. Możemy grać troszeczkę bardziej aktywnie, czyli gdzieś tam sobie podjeżdżać i tak dalej. Zobaczcie, na przykład ja się teraz spróbuję przestawić i tutaj mamy sobie cele. No i tak naprawdę pyk i strzelamy. On nas nigdy nie zobaczy, jeżeli jesteśmy sobie poza tym zasięgiem tej żółtej, tutaj powiedzmy sobie kreseczki, mogę wam jeszcze zwiększyć minimapę. Tej żółtej kreseczki on nas nigdy nie zobaczy, a my będziemy w stanie do niego strzelać dzięki temu, że nasi sojusznicy nam go są w stanie wykryć. I tutaj ten OP Chieftain Może być przez nas tak naprawdę jedzony. Aczkolwiek szybko to się raczej skończy. Też STRV, czyli ten niszczyciel czołgu, w którym my gramy, jest dość specyficznym czołgiem. Z tego względu, tak jak widzicie, my będziemy dostawać tutaj na ślepo, bo jednak ten kolega ogarnia, jak tutaj grać. Jest dość specyficzny, bo ma dwa tryby przemieszczania się. Czyli jest w stanie przemieszczać się zarówno pomału, jak i szybko. Czyli strzelamy, możemy sobie kliknąć X, dzięki temu sobie szybko jesteśmy w stanie przejechać gdzieś na jakąś pozycję. To jest tryb do przemieszczania się, mamy też tryb do ostrzału, czyli znowu klikamy X, powiedzmy to nasze działko się ładnie skupia. Dzięki temu jesteśmy w stanie celniej strzelać, ale nie każdy niszczyciel to ma, nie każdy niszczyciel ten tryb ma, raczej to są właśnie takie tylko czołgi szwedzkie, te STRV, które wam polecałem. Jeśli chodzi o amunicję, mamy amunicję standardową, która ma obrażenia takie same jak ta amunicja druga, ale mniejszą penetrację, lecz ta amunicja jest tańsza. To jest tak zwany gold, czyli mamy tutaj naprawdę fajną, dużą penetrację. Jesteśmy w stanie przebijać sobie więcej czołgów, powiedzmy od frontu nawet i tak dalej. Tylko niestety właśnie jest to powiedzmy konsekwencją tego jest to, że musimy zapłacić za nie więcej i to sporo więcej, bo zdarza się tak, że zwykły pocisk możemy zapłacić za jeden pocisk powiedzmy 480. Za to, za wystrzelanie sobie pocisków goldowych jesteśmy w stanie zapłacić nawet nieraz po 7-8 tysięcy, a więc jest to dość powiedzmy kolosalna kwota, patrząc na to, że tych pocisków, tak jak widzicie, ja ładuję 108 sekund. Jestem w stanie wystrzelić tak naprawdę w ciągu takiej jednej bitwy, która trwa 15 minut, od groma takich pocisków. I przez to może się stać tak, że my nie zarobimy na jakiejś bitwie, mimo że ten czołg, którym ja gram, to jest czołg premium, który by wyście dostali za wykonanie całego oczywiście programu rekrutacyjnego. I tymi czołgami premium właśnie głównie się pod to gra, żeby sobie pozarabiać. Mniej więcej o to chodzi, żeby te czołgi do tego służyły. Oczywiście wielu graczy gra też nimi tak po prostu, pod jakieś tam sobie lepsze wyniki, ale to już powiedzmy sobie też na temat na kolejny odcinek, gdzie wchodzą jakieś tam powiedzmy aspekty tego, jak być dobrym graczem, a nie tylko jak być sobie graczem. Czyli jak tam sobie gdzieś czytać mapę, jak grać pod WN8, bo WN8 to taki wskaźnik tego, jak dobrze jesteście. Aczkolwiek na samym początku raczej bym się tym nie przejmował. To jest tylko gra, tutaj trzeba się tylko bawić. Mam nadzieję, że my nie dostaniemy spota, jednak dostaniemy. Ja teraz jestem w stanie tutaj zginąć za to.
Ale ten T-57 bardzo ładnie nam tutaj sojusznicy pomogli, wyparował. Teraz się nie możemy wychylić przez te 12 sekund powiedzmy. Musimy sobie po prostu poczekać. Teraz sobie pomalutku podjeżdżamy, nie wychodzę z trybu ostrzału. Bo raczej jestem gotowy, że ten Jagdtiger sobie będzie tutaj gdzieś sobie stał. I liczę na to, że nasi sojusznicy nam go sobie zaświecą. I to jest właśnie też problem tego, jak grać niszczycielami. Wy jesteście bardzo zależni od tego, jak zagra wasza drużyna. Czego ja tak specjalnie nie preferuję, bo jednak z tymi drużynami to wiadomo, że może bywać różnie. Tutaj jestem w stanie się chyba nawet dla drużyny troszeczkę bardziej poświęcić. Aczkolwiek chyba nie muszę, bo chyba jestem w stanie tego Skorpiona pokonać, o ile Jagdtiger się nie wychyli i nam nie sprzeda jakiejś plomby. No, zostało to pokonane. Jagdtiger będzie do nas strzelał. No i nie udało się nam niestety schować. No ale tak naprawdę został ten jeden czołg, a więc uda się nam wygrać bitewkę. Więc możemy się przełączyć na jakiegoś naszego, powiedzmy tutaj sojusznika. O. To jak widzicie. I mniej więcej na tym polega ta gierka, jeżeli chcecie tak po prostu sobie zacząć. Pamiętajcie o tym, żeby głupio nie wyjeżdżać, gdzieś tam pomału sobie grać, pomału się wychylać. A jeżeli wam się takie filmiki podobają, to oczywiście zostawcie lajka pod tym filmem, zostawcie suba na tym kanale oraz możecie napisać mi komentarz, czy chcecie więcej. Wtedy będę dla was takie, powiedzmy, małe odcineczki nagrywał, gdzie sobie macie jak się ustawiać, tylko wtedy to będą odcineczki trochę krótsze. Załóżmy z kątowania bym wtedy mógł was, powiedzmy, wyszkolić troszeczkę bardziej, jak odnajdywać się w danej pozycji, w danej sytuacji, jak czytać minimapę, jak oceniać to, czy jesteśmy w stanie jakiś czołg przebić, czy nie jesteśmy, czy wygramy tą walkę, czy nie wygramy. Więc sekcja komentarzy jest dla was. Ja za dziś wam dziękuję i do następnego. Cześć!